Przepiękny. Jest ryba. Siemano, witam was serdecznie. Wreszcie mamy majóweczkę, wreszcie się ruszył spining, można dzisiaj łowić 1 maja. Ruszyłem na szczupaki, byłem na Wiśle, na Starorzeczach, dołki, nic, zero kontaktu. Co ciekawe, na Wiśle ani na dołkach zero narybku. Naprawdę jakby woda jeszcze nie ruszyła. Musiałem się poratować miejskim stawem, przyjechałem tam, gdzie jest woda nagrzana, od razu widać narybek, od razu widać w wodzie życie, coś tam goni, no i coś udało się złowić, już wam pokazuję. Również wam życzę udanego sezonu, pięknej majówki i do zobaczyska. Ryba się spławia, jest dobrze. Jest ryba. A, drzewa weszła, kurwa. Nie, wyszła. Szczupaczek. Otwarcie majówki. Nieduży, ale cieszy. Ważne, że majówka otwarta. Super, z miejskiego stawu. Aj. Jest okonek.
Pierwszy okonek. Pierwszy okonek sezonu. Super. Jest rybka. Piękny okonek. Trzeba go szybko wypuścić, bo są jeszcze przed tarłem. Super. Przepiękny garbusek. Idzie. Na chwilę robię przerwę. Jadę oczywiście na grilla i wracam nad wodę. 1 maja będziemy łowić do skutku, do bólu. Miejmy nadzieję, że dzisiaj się spotkamy chociaż z jakąś 70. Na pewno jakaś rybka większa wyjedzie. Jak rano brały, będą na pewno brały wieczorem. Uderzymy, robi się falka, więc powinno być w porządku. Pogoda jest wymarzona, nie można narzekać. Jest cudownie. Udanego sezonu.